Że co kur... Przepraszam? Że komu powiedziałeś? No przecież mówię, że Krystianowi. Ty... A gdzie ty teraz w ogóle jesteś? W urzędzie. Załatwiam sprawę naszej spółki. No proszę, w końcu się tam wybrałeś. A już myślałem, że zmieniłeś... Nie zmieniaj tematu. Co ty miałeś w bani, kiedy mówiłeś parowie, że zakładamy razem spółkę? Przecież on od razu pójdzie rozjebać jak alfa na autostradzie.
I o to właśnie chodzi.
Przepraszam, to te emocje. Kamil, możesz jaśniej? Pamiętasz, jak ci mówiłem, że nie będziemy przejmować klientów Jarzyny?
No, pamiętam.
No to to już nieaktualne. Musimy nieco zmienić nasze podejście. Jak zmienić podejście? Przecież umawialiśmy się, że wystartujemy z tym wszystkim na spokojnie. Bo tak właśnie będzie, Michał. Nie musisz się o nic martwić. Rozsiądź się wygodnie w pierwszym rzędzie, bo zaraz zobaczysz, jak sprytnie twój wspólnik rozstawił szachownicę. Człowieku, jaką szachownicę? Przecież ty nawet...
Numer dwa, jeden, trzy, siedem. Proszony do stanowiska żółtego.
Dobra, muszę kończyć, bo teraz moja kolej. Pogadamy, jak wyjdę z tego urzędu, a ty zrób nam wszystkim przysługę i siądź proszę na dupie. Proszę. Dzień dobry, panie dyrektorze. Czy znajdzie pan teraz dla mnie chwilę? Dla naszego zakładowego bohatera? Zawsze. To co? Na kogo dzisiaj donosimy? Na, na nikogo, panie dyrektorze. Ja przychodzę w innej sprawie. Otóż chciałbym wnioskować o pilną zmianę stanowiska. To będzie dwadzieścia jeden złotych i trzydzieści siedem groszy. Ile? Za dwa hot dogi? Proszę pana, to nie ja ustalam cenę. No wiem przecież. Dobra, to zamiast dwóch hot dogów zróbmy jednego, ale X X L i niech będzie z tym kabanosem. Dobrze. E, jakie będą sosy? Może być chrzan i ketchup. Albo nie. E, macie może ćwikłę? Oż kurwa. Długo jeszcze? Inni też czekają w tej kolejce. Z taką pyskatą gębą to sobie... O proszę, pan inspektor Pietrzykowski, no. Widzę, że udało się już panu odzyskać samochód. Bardzo zabawne z Dun. Nie podejrzewałem cię o tak wyrafinowane poczucie humoru. A ja nie podejrzewałem, że... Panowie, naprawdę cieszy mnie wasze spotkanie, ale... Może dokończmy temat zamówienia. Tak, e, najmocniej przepraszam. Wziął mnie z zaskoczenia. Po prostu nie spodziewałem się, że uda mi się zobaczyć prawdziwą mędę poza jej naturalnym środowiskiem. Co ty powiedziałeś? Słyszałeś. No chyba, że nie, to wyjątkowo mogę się dla ciebie powtórzyć. Doprawdy. Ciekawe, czy przy mniejszej ilości świadków oraz kamer byłbyś równie wyszczekany. I co, tak po prostu poprosił cię o zmianę stanowiska? No tak. Stwierdził, że bardziej chce się skupić na pracy, a mniej na ludziach. Poczekaj, na pewno dalej mówimy o Krystianie? O, o gościu, który już kilka razy podjebał sam siebie? Poczekaj chwilę. Halo? Jak? Wypadek. Dobra. Okej, okay, to w takim razie czekam na dalsze informacje. No, dobra. To na razie trzymaj się. Ty, co jest grane? Wychodzi na to, że przez najbliższe kilka tygodni będziesz musiał zajmować się projektami. Kamil jest w szpitalu.
No i po co tak się napina jak ta plandeka na żuku? Rozluźnij się. Przepraszam, panie doktorze, spróbuję. O, a teraz dwa razy zakaszlę. <coughs> Tak myślałem, może się już ubrać. I co, panie doktorze, jak to u mnie wygląda? No w terminologii medycznej mamy na to jedno określenie. Bodziok przy telefonie. Słucham. Jak na sorze? U mnie? Dobra, poczekaj. Zaraz tam zejdę, tylko ogarnę tego gościa z polipem. No, na razie. A co ty taki obity? Wygląda, jakby ktoś ci spuścił wpierdol korekcyjny. Nie. Naprawdę? Kamil, ktoś tak dziąsła wyklepał? Raz, ty się już tak nie interesuj, bo kociej mordy dostaniesz. O Jezu, jaki drażliwy. A tak poważnie to może chcesz to gdzieś zgłosić? Mogę dla ciebie zadzwonić po pakiet. Ani mi się waż, Juras. Ze zduna nie zrobisz konfidenta. No dobra, jak tam sobie chcesz. Ale jakby mi ktoś tak z ryja zrobił galaretę, to... Jak się tak dalej będziesz wymądrzać, to jeszcze może ci zrobić. Nie strasz, nie strasz. A tak w ogóle to po co mnie tu ściągałeś? Z tego co widzę, to radzisz sobie całkiem dobrze. Ale czekam za długo. Trzy godziny już tu kwitnę i nawet nikt mnie nie obejrzał. Słuchaj, weź coś z tym zrób, co? A co ja mam niby z tym zrobić? Myślisz, że tylko ty tu cho...
Juras, Tak.
Czy naprawdę muszę ci przypominać, że lecisz? Że lecę ci grubą przysługę. Nie zapomniałem. Dobra, siądź na zadzie, a ja zobaczę, co uda mi się załatwić. Oczywiście, zaraz się wszystkiego dowiem i jeszcze dziś dam panu znać. Dobrze. Dziękuję bardzo za cierpliwość i do usłyszenia. I tak jak rozmawialiśmy, na swoje poprzednie stanowisko wrócisz... Przepraszam cię, Krystian. Halo, Łęcina przy telefonie. Dzień dobry, panie Bartku, Jarzyna się kłania. Czy ma pan teraz chwilę na rozmowę? A, dzień dobry, panie prezesie. Oczywiście. Mogę w czymś pomóc? Panie Bartku, skończyłem właśnie spotkanie z klientem, na którym dowiedziałem się, że mamy przestoje projektowe spowodowane brakami kadrowymi. I tak się zastanawiam, czy zechciałby mi pan to jakoś wyjaśnić? Panie prezesie, jeśli chodzi o braki kadrowe, to informowałem o nich już jakiś czas temu. Zaraz po tym, jak jeden z naszych pracowników, Michał Guś, złożył wypowiedzenie. Ale Michał Guś nie jest naszym jedynym pracownikiem, prawda? Z tego co pamiętam, to mamy jeszcze konsultanta, któremu płacę pięćset złotych na godzinę w zamian za utrzymanie relacji z kluczowymi klientami. Klientami, których bardzo martwią wspomniane już przeze mnie przestoje projektowe. Panie prezesie, rozumiem niepokój naszych klientów, jednak obawiam się, że konsultant Kamil Zdun jeszcze przez jakiś czas nie będzie w stanie im pomóc. Pan raczy żartować. To za co ja mu płacę?
Jest
W szpitalu. Ale bez obaw, właśnie pracuję nad planem awaryjnym, który skutecznie zmityguje skutki jego nieobecności.
jeden dzień.
Słucham? Jeden dzień. Tyle czekam na pański plan awaryjny i oby okazał się świetny. Dla pańskiego dobra.
No właśnie panu tłumaczę. Przywiozłem rzeczy dla chorego i proszę mnie wpuścić na oddział. A, tutaj jesteś, stary. Już myślałem, że gdzieś po drodze się zgubiłeś. Nie zgubiłem się, tylko były korki. Dojechałbym szybciej, gdyby ktoś nie ustalał odwiedzin w godzinach szczytu. Ty, a tak w ogóle to skąd się tu wziąłeś? Miałeś czekać na mnie na oddziale. Tak, ale jak tylko usłyszałem twoje wrzaski, to wymknąłem się wyjściem ewakuacyjnym. Zresztą mniejsza z tym. Ty mi lepiej powiedz, czy udało ci go ogarnąć? Człowieku, jest jeszcze ciepły. Podwójna ostra baranina na grubym. Dokładnie tak jak lubisz. No i zajebiście. Michał, dzięki. Wiedziałem, że na wspólnika można liczyć. No no właśnie, wspólniku. Może powiesz mi w końcu, co tam się stało, co? Jakim cudem Pietrzykowski wyklepał ci dziąsła? Myślałem, że większy z ciebie kozak. <laughs> A kto powiedział, że wyklepał? Stary, nie przyszło ci przypadkiem do głowy, że mogłem się celowo podłożyć? Kamil, ja nie wiem, jakie leki ci tu dają, ale weź ty lepiej odstaw, co? Ty się w ogóle słyszysz? Ty chyba nie doceniasz swojego wspólnika. Możesz jaśniej? Słuchaj, ty rzuciłeś w robocie papierami. Ja jestem w szpitalu. Zresztą nie wiadomo na jak długo. Jak ci się wydaje, kto w tej sytuacji będzie w stanie zająć się kluczowymi klientami Jarzyny? No więc właśnie. A co robią klienci, którzy są niezadowoleni z oferowanych usług? Szukają, Szukają innych opcji.
Szukają
Otóż to. A tą inną opcją jesteśmy my i nasza spółka. I w ten oto sposób dojne krowy Jarzyny same będą walczyć o wstęp na nasze pastwisko. To co? Zatkało kakao? No dobra, ale po co w takim razie dałeś obić sobie mordę? Działanie siły wyższej, która uniemożliwia mi wykonywanie zapisów kontraktu. Jeżeli tylko nikt się o tym nie dowie, to Jarzyna może mnie pocałować. <clears throat> Chłopaki, to, to, to i tak jak myślicie. Ja, ja, ja naprawdę niczego nie słyszałem. Ty no patrz, Michał. Koleś stał dwa metry od nas, ale niczego nie usłyszał. Chyba pora na spontaniczne badanie. Kamil, poczekaj chwilę. Krystian, ile usłyszałeś? N- nic. S- słowo daję. Kamil, wiesz co masz robić. No kurwa, nie musisz mnie namawiać. Dobra, dobra. Powiem. W takim razie zamieniamy się w słuch. Usłyszałem, że macie razem spółkę, że, że, że chcecie podebrać klientów swojej poprzedniej firmie i, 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 że, i że Kamil zaplanował swoje własne pobicie. Ale, ale, ale chłopaki, ja naprawdę nie chciałem... Co nie chciałeś? Co nie chciałeś? Dobra, Kamil, odpuść. Teraz to i tak już nie ma żadnego odpuścić. Nie po to dałem sobie ryja obić, żeby teraz przed samą metą sprzedała mnie jakaś paruwa. Nie, nie, nie zamierzam nikogo sprzedawać. Zaraz. Co ty powiedziałeś? P- p- powiedziałem, że nie zamierzam nikogo sprzedawać. A już na pewno nie swoich kolegów? Zaraz, zaraz. Jakich kolegów? No... No was. Nas? Poczekaj. Chyba coś się grubo poje...
Kamil.
Kolegów mówisz, tak? Powiedz mi, Krystian, nie zastanawiałeś się może ostatnio nad zmianą pracy? No co ty, Michał? Chyba nie chcesz! Co byś zrobił, gdybyś się dowiedział, że twoi nowi koledzy szukają jakiegoś sprawdzonego B H P-owca? Dobra, powtórzmy wszystko jeszcze raz. Co masz zrobić zaraz po wejściu do biura? M- mam, mam udać się do gabinetu dyrektora i, i złożyć wypowiedzenie. No dobra, a co mu powiesz, jak zapyta cię o powód rezygnacji? Powiem, że chcę y, zmienić środowisko pracy, aby zmaksymalizować tempo własnego rozwoju. Dokładnie, Krystian. A teraz najważniejsze. Co zrobisz, jeżeli będzie chciał wiedzieć, do jakiej firmy przechodzisz? Poinformuję go, że jest to informacja zastrzeżona odpowiednią klauzulą w umowie przedwstępnej. Okej. Bardziej gotowy już nie będzie. Krystian, masz trzymać się sztywno, bo jeżeli tym razem nas wsypiesz, to, to na kolonoskopii się nie skończy. No, no, no co wy, chłopaki, możecie na mnie liczyć. Oby tak było. Dobra. Daj nam znać, jak już wszystko dzisiaj załatwisz. Jasne. I, i, jesteśmy w kontakcie. Na razie. No, na razie. Mamy przejebane. Ta, jak Pinokio w krainie termitów. Stary, przecież on nie ma na to psychiki. Może i nie ma, ale przez ten twój genialny plan to jedyne, co nam zostało. Lepiej módl się, żeby Bartek i Damian nie zaczęli kopać za głęboko. E, czy było paliwo? Tak jest. E, benzyna z piąteczki. E, mamy dwieście trzynaście złotych i siedemdziesiąt groszy. E, będzie karta czy gotówka? Karta. Okej. Okay. Jak tylko pojawi się kwota, to można zbliżyć. E, wiesz co, mam takie pytanie. Nie rzuciła ci tu ostatnio w oczy dwójka klientów? W sumie to ciężko powiedzieć. To znaczy? Po pierwsze, wszyscy tu wyglądacie tak samo. A po drugie? A po drugie, z bieda wypłatą ciężko się myśli. Ale kto wie, może Władysław Jagiełło pomógłby mi się skupić. W pana C V widzę, że koordynował pan logistykę towarów przeznaczonych do dystrybucji. Czy może pan wyjaśnić, co oznaczało to w praktyce? No, rozwoziłem palety po magazynie. Rozumiem. W takim razie dziękuję panu bardzo za poświęcony czas. Zadzwonimy do pana. E, ale ja nie mam telefonu? Okej, okej. Jak będzie pan wychodzić, to drzwi może zostawić otwarte. Kurwa. Następny C V od tego łysego z TikToka. Poproszę następnego kandydata.
Dzień dobry, panie dyrektorze.
O, Krystian. A co to? Na korytarzu nie ma już innych kandydatów?
N- nikogo tam nie było. A, a, ale jeśli to zły moment, to...
Nie, nie, dobra. Siadaj. Po prostu obecnie bardzo ciężko znaleźć jakiegoś dobrego kandydata.
D- do, dobrego kandydata?
Słuchaj, no musimy znaleźć kogoś na miejsce Michała, bo klienci zaczynają już dopytywać o te wszystkie przestoje projektowe. Całe szczęście, że ty wracasz na swoje stare stanowisko, bo w przeciwnym razie... Krystian, bo wracasz na swoje stare stanowisko, prawda? Nic się tu nie zmieniło.
E,
Panie dyrektorze, obawiam się, że będę musiał jednak postawić na rozwój poza strukturami naszej firmy. Tu, tutaj jest moje... Chodzi o kasę. Spodziewałem się tego, ale myślę, zaufam. Przecież te blade ślady na policzkach to... Poczekaj chwilę.
No co jest? Udało ci się załatwić to nagranie z monitoringu?
No udało, ale tanio nie było. Ten kasjer to chyba jest pozna...
Damian, do rzeczy. Czego się dowiedziałeś?
Słuchaj, Pietrzykowski nie kłamał. Kamil celowo się podłożył i dał sobie obić mordę. Pytanie tylko, po co?